Witam wszystkich serdecznie na kolejnym spotkaniu w Szkole Woli Bożej prowadzonej przez Ojca Benedykta. Przyjdź, wolo Boża. Prośmy Ducha Świętego i Matkę Bożą, abyśmy przeniknięci łaską mogli dobrze zrozumieć dzisiejszy temat. Oddychaj we mnie, Duchu Święty, abym święcie myślała. Przynaglaj mnie, Duchu Święty, abym święcie postępowała. Pobudzaj mnie, abym kochała to, co święte. Umacniaj mnie, abym strzegła tego, co dobre. Strzeż mnie, Duchu Święty, abym Ciebie nigdy nie utraciła. Zdrowaś Mario, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Mario, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chcę zacząć, mówi ojciec Benedykt, od najgłębszego wątku tego tematu. Dlaczego te cnoty są dla nas tak ważne? Dlatego, że mają swój początek w Bogu, a naszym powołaniem jest być podobieństwem Boga. W Biblii z listu świętego Jakuba, pierwszy rozdział, wers 17 mówi: Wszelki dar dobry i wszelki dar doskonały jest z góry, od Ojca Światłości, u którego nie ma zmienności ani cienia przemiany ze światła w ciemność. Jeszcze inny dogmat z IV Soboru Laterańskiego z 1215 roku, który i dzisiaj jest ważny. Mocno wierzymy i szczerze wyznajemy, że tylko jeden jest prawdziwy, wieczny, niezmierzony i niezmienny Bóg. Bóg jest niezmienny. Może zapytamy, ale jak to zrozumieć? Bóg przecież nie chce tego wszystkiego, co się dzieje. Jak to uzasadnić? To jest tak. Co Bóg raz chce, to chce tego w sposób absolutny. I u Boga jest to tak zawsze. Co Bóg chce, to się dzieje. Dzieje się to zaraz. Pomiędzy Jego chcę i czynię nie ma dla Niego żadnej różnicy. Bóg chce stworzenia i ono jest. U nas jest to inaczej. Na przykład chcemy wybudować dom, ale to jeszcze nie znaczy, że już jest ten dom. Najpierw potrzebny jest plan, zorganizowanie finansów, materiałów. To wszystko może trwać nawet parę lat. A Bóg powie: ja chcę i dom stoi. Bóg może chcieć i czynić w jednym akcie, naraz.
Bóg chciał człowieka z wolną wolą, absolutnie. Bóg też chciał oczywiście, żeby człowiek zdecydował się na Boga całkowicie. Chciał człowieka z jego wolnością, chociaż ta wolność zawiera w sobie możliwość opowiedzenia się przeciwko niemu, jak to się też i stało. I to są te dopuszczenia Boga, które są w niej, w wolnej woli człowieka zawarte. Ale to, co Bóg chce, dzieje się zawsze. Gdyby tak nie było, to nie można by powiedzieć, że Bóg jest doskonały, że ma jakąś wadę, że dzieje się coś tak jak u nas, że czegoś nie chcemy. Albo czegoś chcemy, ale nie jesteśmy w stanie tego dokończyć. U Boga jednak tak nie jest. Jest wszechmogący, wszystko wiedzący. Jeśli czegoś chce, to nie chce tego nigdy zmienić. Dlatego jest to dla nas czymś pięknym, że jesteśmy kochani w sposób absolutny. Przez to, że każdy z nas jest, to jesteśmy w sposób absolutny chciani i kochani. I nie możemy tego zmienić nawet przez najgorszy wyobrażalny grzech, ani siebie samych zniszczyć. Tego Bożego ja chcę Ciebie nie możemy nigdy zniszczyć, tej miłości. W woli Bożej jest to największe uzasadnienie, że jestem chciana, chciany, kochany, kochana. Przejdźmy teraz do Ksiąg Nieba. Z 8 stycznia 1900 roku. Jezus. Moim dziedzictwem jest niezmienność i nie podlegam żadnej zmianie. A im bardziej dusza zbliża się do mnie i postępuje na drodze cnoty, tym mocniej i stanowczo czyni dobro. Jesteśmy coraz to bardziej podobni do Boga przez to, że na przykład ćwiczymy się w cnotach. Coraz bardziej będziemy podobni do Niego w niezmienności, w stałości. W tomie drugim z 19 czerwca 1899 roku Jezus pokazuje Luizie wiele pobożnych dusz. To, co się jemu najbardziej nie podoba, to ich niestałość w czynieniu dobra. Wystarczy jeden mały błąd i już są niespokojni i przestają czynić dobro. Na przykład może miałem coś dla kogoś zrobić, do kogoś zadzwonić. Teraz jestem w pełnym niepokoju. Może robi się sobie jakieś wyrzuty, rachunek sumienia. Oddać to na spowiedzi jest w porządku, ale ten zamęt i niepokój przynosi większą stratę i szkodę, niż gdybyśmy to po prostu pominęli.
Jezus mówi, że z powodu zmienności, to znaczy jakiejś przeżytej w sobie słabości, małego grzechu, zostawiamy dobro i to pozbawia wiele łask. W tomie 12 z 4 marca 1918 roku Luiza narzeka na swój stan. Jezus wzywa ją do odwagi i wytrwałości, mówiąc, że wytrwałość jest największą cnotą. Niezmienność rodzi heroizm, a zatem jest prawie niemożliwe, aby nie zostać wielkim świętym. Gdyby się zastanowić nad tym, jak zostać wielkim świętym, to w odpowiedzi można rzec przez czynienie zawsze tego samego, przez bycie stałym i niezmiennym w modlitwie. Pewnie, że po czasie zawsze te same modlitwy, chodziło tu o modlitwę krążenia, wydają się nudne. Tak też miała i Luiza. I zastanawiała się, czy jest to w ogóle dobre. A Jezus tłumaczy jej, że to jest nie tylko dobre, ale że jest to boskie działanie w niej. W życiu duchowym wydaje się często, że potrzeba czegoś nowego. Muszę coś nowego poznać, na wyższy duchowy, mistyczny poziom się wznieść, ale tak nie jest. Duchowe życie to powtarzanie ciągle tego samego i coraz głębsze wnikanie, w tym jest wzrost. W duchowej drodze, bez względu na to, którą się wybierze, czy to franciszkańską, Teresy z Avila, Ignacego Loyola, czy naszą drogocennej krwi Chrystusa, wszędzie jest to samo i polega na tym, że czyni się zawsze to samo i powtarza. I poprzez to wzrasta się głębiej. Staje się to nawykiem należącym do naszego życia, przyzwyczajeniem. Na przykład, gdy się przyzwyczai do odmawiania codziennie Różańca Świętego, z czasem będzie to naszą drugą naturą, naszym przyzwyczajeniem. W tomie 13 z 2 września 1921 roku Jezus mówi, że On działa jak król. Jak król, który chce uczynić tego żebraka podobnym do siebie. Mówi, że nie może uczynić go królem w jednej chwili, tylko stopniowo. Chodzi o to, że my w życiu w woli Bożej ten dar, który mamy całkowicie posiąść, mamy wejść w jego głębię. Gdyby on temu żebrakowi, czyli nam, dał go od razu, ten dar, wszystkie łaski, to by go, czyli nas, przeciążył. Dlatego ten król daje mu małe części ze swojego bogactwa i patrzy na jego wierność.
Dla nas znaczy to, że gdy to rozpoznajemy, co nam Jezus daje, to Jezus patrzy, czy jesteśmy temu wierni, czy pozostaniemy przy tym, gdyż przez to uczymy się panować. To znaczy wola Boża uczy się w nas panować. Król uczy stopniowo swojego przyjaciela żebraka i przez to on uczy się nad tym wszystkim panować, tym zarządzać. Dzięki swojej wierności biedny przyjaciel stopniowo nauczył się wszystkiego, tak że w końcu wszystko przychodzi mu z łatwością. To stało się dla niego praktycznie jego naturą, przyzwyczajeniem. Przejdźmy do tomu 21 z 5 marca 1927 roku. Jezus chce, aby Luiza zawsze kontynuowała akty w woli Bożej. I my mamy powtarzać ciągle te same akty. To da ci stałość, która czyni cię podobną do twego Stwórcy. Czyli jeżeli ona zawsze powtarza swoje modlitwy czy pobożne ćwiczenia, to pokazuje to, że posiada już ten dar niezmienności. To jest bardzo wielki dar. Jak wiele rzeczy mówi niezmienność. Wskazuje, że dusza działa tylko dla Boga, że działa słusznie, z czystej miłości, a nie z namiętności własnego interesu. Namiętność tutaj to właśnie to szukanie czegoś nowego. Chcę coś nowego usłyszeć, co dla mnie jest interesujące. Ważna jest oczywiście ta wiedza, którą musimy pogłębiać, poznawać z woli Bożej. Ale będą przychodzić momenty, kiedy mamy odmawiać godziny męki, czy nasze krążenia. To przychodzi, ach, ja znam ten tekst, te pasaże i znowu, i znowu powtarzam je. Jestem na mszy świętej, muszę się bardzo mobilizować, żeby słuchać, być skupionym. To mnie dużo kosztuje. Jeśli jednak pomimo to to czynimy, powtarzamy to, czynimy to bezinteresownie. To nie jest już w tej euforii początków nawrócenia. Ma miejsce już tutaj bardziej dojrzała miłość, jest bardziej czysta. Ta początkowa miłość w każdym duchowym życiu można porównać do płomienia, który daje jeszcze wiele dymu. Jak wulkan wyrzuca gorący ogień, ale i dużo dymu. W takiej początkowej miłości jest wiele dobra, ale i wiele własnego ja. I Bóg wie, że to potrzebuje oczyszczenia. I to dzieje się między innymi dlatego, że z czasem to wszystko będzie dla nas niczym szczególnym. Nic nie będziemy czuć i wtedy działamy z czystej miłości, dlatego, że Bóg tego chce.
Tak w tomie 22 z 4 sierpnia 1927 roku Jezus mówi, cytuję: Jednakże w mojej woli napełniłem Cię nadzwyczajną łaską, która polega na niezmienności w dobru i w nieustannym akcie, cnotach właściwych Bogu. Czy myślisz, że jest to coś nieznaczącego lub zwyczajnego, to Twoje ciągłe krążenie w dziełach Twego Stwórcy? Niezmienność Twojej woli w mojej? Tylko po to, by podążać za aktami mojej odwiecznej woli? Nie znaczy to, że mamy powtarzać bezmyślnie, rutynowo. Nie, ale nie ma nas dziwić brak uczucia, nie zniechęcać się brakiem uczuć. Dalej w tomie 24 z 29 czerwca 1928 roku Luiza robi swój obchód krążenia i powtarza: kocham Cię dla każdej stworzonej rzeczy. Uważa, że jest to tylko nawykowe jej działanie. A Jezus: to kocham Cię Luizy jest niczym innym jak kontynuacją jej pierwszego kocham Cię, które wypowiedziała w woli Bożej. Raz wypowiedziane w woli Bożej ma właściwość ciągłego powtarzania się. Kocham Cię tworzy ciepło, a wola Boża tworzy światło. Z każdym kocham Cię powstaje nowe słońce, jedno bardziej promienne od drugiego. W nas będzie światło. Kolejny tekst z 27 maja 1931 roku. Tylko wierność i wytrwałość. Tylko dzięki wierności i wytrwałości dusza bierze w posiadanie dar życia w woli Bożej. Nie w jednej chwili przez bardzo intensywne ja chcę tego daru. To jest o wiele bardziej droga, proces. Jeśli jest to już w nas, z czasem nawykiem, jakby naturą, to jest to już w nas, jest w naszym posiadaniu. Jest jakby już uderzeniem naszego serca i tego już nie da się zmienić. Nie musimy też myśleć, muszę ciągle myśleć o Jezusie, ale ja nie dam tak rady. To nie o to chodzi. Jezus wie, że mamy różne zadania, pracę. Nie możemy się cały dzień tak koncentrować. Chodzi o wytrwałą cierpliwość, na przykład w cierpieniach, bolesnych spotkaniach życia, dnia codziennego, gdzie dochodzi do konfliktów, tam, gdzie tego nie chcemy, do nieporozumień, które są bolesne, czegoś na przykład zapomnieliśmy, czy o czymś, gdzie jesteśmy niewłaściwie zrozumiani, czy sami kogoś źle zrozumieliśmy, może ktoś zranił nasze wnętrze.
Ważne, że w tych wszystkich sytuacjach podążamy cierpliwie naprzód. Modlitwa, którą powtarzamy niestrudzenie, chociażby tylko ta modlitwa porannej jutrzni w woli Bożej, którą rozpoczęliśmy, chodzi o wierność temu. Modlitwa powtarzana niestrudzenie, wierność, stałość i zrównoważenie w działaniu w każdych okolicznościach, i to tworzy glebę przesiąkniętą życiodajną krwią duszy, do której Bóg jest wzywany poprzez wszystkie akty duszy, aby mógł w niej zrealizować swoje największe plany, największą świętość. Znamy z Ewangelii tekst o zasiewaniu nasienia, gdzie rolnik sieje dobre nasienie, część wpada w płytką ziemię, gdzie szybko wschodzi z płomiennym pragnieniem, ale z czasem traci żar i tak dopiero co się nawrócił, już wszystko wygasło. Inne wpada między ciernie naszych niepokoi i lęków i tu jest niebezpieczeństwo, że to dobre nasienie nie wzejdzie. Musimy radykalnie wyciąć te lęki, zamartwianie się. Ta dobra ziemia jest właściwą, tą dobrą ziemią. Wchłania nasienie i wiernie ze stałością i niezmiennością swojego działania wyda owoce. Tak jak i w naturze. Wszystko wzrasta swoim tempem, powoli przynosi owoce. A tu są wielkie owoce, owoce wielkiej świętości. W tekście z 2 stycznia 1938 roku jest mowa o tym, Bóg podejmuje decyzję tylko z dojrzałymi ludźmi. Aby móc żyć w woli Bożej, potrzebna jest decyzja Boga i mocne postanowienie ze strony człowieka. Decyzja ta jest ożywiona boską mocą i nowym życiem, które czyni duszę niepokonaną wobec wszelkiego zła i zmienności życia. Ta decyzja Boga nie podlega żadnym zmianom, ponieważ Bóg podejmuje decyzje tylko z dojrzałymi ludźmi. Innymi słowy, Bóg nie podejmuje żadnych decyzji z dziecinnymi i niedojrzałymi duszami, które nie traktują swoich decyzji poważnie. Bóg udziela życia w woli Bożej tym ludziom, którzy potrafią wytrwać i są zdolni do poświęceń. Dziecinne dusze, dziś pełne zapału, a za pół roku nie mają już zainteresowania. Bóg to widzi, takim duszom nie da daru życia w woli Bożej. Dlaczego? Bo to jest zbyt cenny dar. Dlatego Bóg da ten dar duszom, które są stałe, niezmienne i gotowe do ofiary. I to przyjdzie. My potrzebujemy gotowości do ofiary.
Nie znaczy to też, że można być upartym. Na przykład mąż coś chce, a żona jest uparta. Może lepszym przykładem są szelki do spodni. Są elastyczne. Jest na przykład sytuacja, że nie mogę teraz odmówić moich trzech różańcy, bo właśnie gdzieś się jest potrzebnym. Bardzo bym chciał, ale coś się wydarzyło i trzeba tam być. Może jakiś wypadek, muszę tam być i tak jak te szelki rozciągną się, ale jak tylko sytuacja się uspokoi, wracam do swojej poprzedniej postawy. I to jest wierność, nie sztywny upór. Jako kapłan muszę też być nieraz elastyczny. Nie zawsze mogę odmówić mojej modlitwy tak, jakbym chciał, ale innym razem znowu jest więcej czasu na modlitwę. Dalej Jezus mówi o słabościach. Może być tak, że dusza odczuwa swoją nędzę, swoje słabości i zło. Ale to nic nie znaczy. One bowiem znikają dzięki mocy woli Bożej. Przede wszystkim dlatego, że te słabości nie pochodzą z ludzkiej woli człowieka, bo on jest zanurzony w woli Bożej, czyli trwa mocno w swoim postanowieniu. Nie może chcieć niczego innego niż to, czego chce Bóg. Czyli nie z woli to pochodzi. Nie chcę się tak zachować, ale ciągle mi się to przydarza, ta nieco ostra reakcja. To nie problem. Najważniejsze, że nasza wola mocno stoi w decyzji, żeby nic innego nie miało miejsca, jak wola Boża. Pomimo tego, że moje słabości ciągle przyczyniają się do takich odskoków. Dalej Jezus mówi, bardzo często moja wola wykorzystuje tę nędzę, aby uczynić najpiękniejsze podboje z nich i rozprzestrzenić na nich swoje życie. Ukształtować swoje królestwo, rozszerzyć tam swoje panowanie i przekształcić słabości w zwycięstwa i triumfy. Tak naprawdę dla duszy, która żyje w niej, wszystko musi służyć woli Bożej, jako najpiękniejsza miłość, którą dusza darzy tego, który stanowi jej życie. Tak jak kamienie i cegły i gruz są użyteczne dla tego, kto chce zbudować piękne mieszkanie. Dlatego nie trać pokoju, ani się nie przejmuj nieszczęściami i perypetiami, ale pozostaw je w mocy mojej woli, aby ona mogła uczynić z nich swoje cuda miłości. Czyli z naszych słabości Bóg może coś pięknego wybudować. Te słabości ciągle nam uświadamiają, ja nic nie mogę, Bóg jest wszystkim. On może wszystko i On to uczyni. Tak jak Jezus na drodze krzyżowej, a jest to cytat z drogi krzyżowej, Bóg patrzy na naszą wolę, a nie na to, ile razy upadliśmy na nos. Na zakończenie ojciec Benedykt zadał zadanie domowe.
Dokonaj przeglądu swojego życia duchowego. Jeśli odszedłeś od dobrych postanowień, odnów teraz swoją wierność wobec początku i powróć do swojej pierwszej miłości. Stałość i wierność polegają przede wszystkim na powracaniu wciąż na nowo. Kto się nie poddaje, ten dopiero zaczyna. Jeśli jednak nie jesteś pewien, czy twoje postanowienia cię nie przerastają, porozmawiaj o tym ze swoim doradcą duchowym lub spowiednikiem. Lepiej robić mniej, ale wiernie wytrwać. Wszystko potrzebuje dobrej miary. Lepiej mniej, ale wiernie. Luiza na przykład zaczęła na początku nowennę na Boże Narodzenie i całe życie była temu wierna. I na tym ojciec Benedykt zakończył błogosławiąc. Odbierzmy i my to błogosławieństwo. Dziękuję wszystkim serdecznie za uwagę i zapraszam na następne spotkanie. Tematem następnego spotkania będzie krzyż, cierpienie i słabości. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz zawsze i na wieki wieków. Amen. Fiat.